Nic, to chodź, to będziesz zamiast trzeciego miejsca. Czemu tak uciekłeś? No chodź do nas na wywiad mały. W ogóle skąd jesteś, Jacek?
Z Ustrzyk jestem.
O, Ustrzyk. No to bardzo, bardzo się cieszymy, że mamy tutaj w puli chłopaka z Ustrzyk, lokalnego ridera. Snowboard się trochę, jak widać, rozwarstwił na dwie części, ale to nic, Jacek dalej będzie jeszcze dzisiaj skakał, bo przypominam, że do 16 poducha jeszcze będzie działała. Dzięki, Jacek, i do następnego. Drugie miejsce. Grzegorz Kasperkiewicz.
Brawo, brawo Grzegorz!
Brawo, Grzegorz! Spokojne rotacje, ćwiczyłeś cały dzień. Drugie miejsce jest. Dla ciebie nagroda. A od nas, no cóż, jak największe oklaski. Brawo dla Grzegorza! Dziękujemy Grzegorzowi. Pierwsze miejsce. To było widać już od samego początku, że Benjamin Jursa zajmie pierwsze miejsce. Chodź tutaj do nas, Benjamin. Gratulujemy. Rok temu też wygrałeś na poduszce, tylko że na innym skoku. Tutaj drugie miejsce, a to przepraszam, mam sklerozę. Jestem stary. Gratulujemy ci, Benjamin, jeszcze raz. Ćwicz jak najwięcej. Mam nadzieję, że za rok czasu, że za rok będziesz kręcił jeszcze lepsze triki.
Świetna zabawa, naprawdę. Za rok wpadam. Znowu, na zerowe miejsce.
Dzięki wielkie. Aplauz dla wszystkich, brawo! Przypominam, że poduszka działa jeszcze do godziny 16, więc możecie ćwiczyć tak, żeby za rok pokazać jeszcze lepsze ewolucje. Przekazuję mikrofon tutaj do Radia Zet.
Słuchajcie, gorące brawa dla Janka jeszcze raz, bez niego nie byłoby tej imprezy. Gorące brawa dla naszego Damiana, który się odważył jako pierwszy skoczyć. No cóż, mam nadzieję, że na końcu powiesz wszystkim powodzenia, połamania.
Tak, życzę połamania, powodzenia i po raz pierwszy do faceta mogę powiedzieć, że masz bardzo fajną poduchę, Janek, wiesz? <laughs> Naprawdę gratuluję twojej poduchy. Chciałbym mieć taką.
Jest to Jasiek, no nie, ja mam na imię Jasiek, to jest Jasiek, także zapraszamy do Jaśka. A wszystkich tutaj riderów oczywiście zapraszamy na rozgrzewkę z polopieryną. Poćwiczymy sobie wspólnie, panowie, musimy zrobić tłum. Zapraszamy panią. Witamy, witamy panowie. Pokażcie, że można.
Kochani, kochani, nie uciekajcie, chodźcie razem z nami, zaczynamy rozgrzewkę, prosimy o muzykę.
Chodźcie wszyscy, chodźcie troszkę bliżej.
Tak, pokażcie, jak to się robi freestyle'owo.
<laughs> Freestyle'owo. Już? Gotowi?